Dzień dobry, witam Was ze studia Fabryki Rowerów. Dzisiaj mam świetną informację. Chciałbym Wam przedstawić Krzysztofa Arabusa, rodowitego częstochowianina, wielkiego pasjonata kolarstwa, Jury. I udało nam się zachęcić Krzysztofa do współpracy i do zorganizowania wspólnych wyjazdów, nie tylko dla seniorów, prawda, Krzysztof? Które będziemy organizować.
Tak, no to jest propozycja moja, że seniorzy oraz wszyscy ci, co nie są zainteresowani biciem szybkości czy pokonywaniem wielu kilometrów, także również młodzi, którzy chcą dołączyć do naszej grupy nie tylko dla seniorów. Start spod fabryki rowerów. Tak samo tutaj będziemy kończyli wszystkie wyjazdy. I pamiętajcie, niedziela tylko dla nas. Proponuję przyzwoitą dawkę kilometrów, turystyki, relaksu. Będą to dwie, trzy, cztery godziny, w zależności od tego, jaka grupa pojawi się na starcie. No i będziemy starali się zakończyć to w takiej porze, żeby zdążyć na niedzielny obiad. Czyli pamiętajcie, nie tylko dla seniorów. Niedziela zawsze dla nas.